Dzień dobry, witam serdecznie moje plastusie i moje teletubisie, Trackmaniusia i Purposzek i w ogóle wszystko jest takie how sweet. <laughs> Dzień dobry.
Żygnę se zaraz, mogę?
<laughs> Ale tęczą, tylko tęczą.
No właśnie tak średnio tęczą.
<laughs>
Po prostu se żygnę, będzie prościej. Ja mogę dzisiaj brzmieć trochę jak Sylvester Stallone, bo tak się mniej więcej czuję jak Sylvester Stallone. Ze względu na to, że właśnie dostałem w szczenę.
Tak, ty jesteś świeżo po zębologu jesteś.
Jestem świeżo po zębologu i jak zazwyczaj bywało to tak, że wychodziłem od tego zębologa tak w miarę yy, świeży, tak dzisiaj yy, no, miałem siódemkę robioną i chwyciło mi język.
I trochę, trochę przypleśniałeś, rozumiem.
Tak, tak. I, i, i miałem, nie czuję swojego języka i wargi dolnej zupełnie, więc tak jest ciekawie, ale w sumie chyba brzmi nie najgorzej.
<laughs>
Ble, ble, ble.
Co?
No nawet nie jest źle, no. Bardzo, bardzo nie zaplenisz.
Znaczy nie, nie, nie gorzej niż zwykle, o.
Tak, tak.
<laughs> Czyli tak samo chujowo po prostu.
No, nie chciałem tego mówić, no. <laughs>
Z grzeczności nie zaprzeczysz mimo wszystko.
No oczywiście, oczywiście, że tak. To dobrze, ale nie no, da się ciebie jeszcze zrozumieć, także nie jest źle, także...
O, poprawiłem pyby. <laughs>
O ty, o, ale się ładnie poprawił to pyby, o kurde.
No, no tak średnio, bo sto pięćdziesiąty trzeci mam teraz pyby, no.
No spoko, ja to mam dwieście siedemdziesiąty drugi, także...
Bo chyba wiem, jak to trzeba przejeżdżać w końcu, no.
Właśnie ja jakoś nie mogę nadal na te... Na ten map pomysłu zrobić i jakoś tak...
Wiesz co, myślę, że głównie trzeba już spaść zaraz po wyskoku tym, wiesz, którym tam po tunelu, już lekko boczkiem, żeby ładnym driftem sobie skrócić to i, i zaraz potem y, między, między cyckami przejechać
Mhm.
i skakać prosto w metę tak, że, że nie musisz zakręcać, tylko po prostu przeskoczysz nad tym, nad tą bariereczką i, i prosto w metkę lecisz. I to są takie krótkie elementy, na których faktycznie gdzieś tam,
Aha, żeby tam masz nad barierką, a faktycznie tam by to mogło... No bo początek tak robię właśnie jak mówisz, że tu już wskakuje bokiem i tutaj między cycki i między słupki, żeby się zmieścić i tu jest właśnie problem <laughs> numer jeden, a potem właśnie na tą metę tam, nie, żeby tak już tak sprytnie.
no to na tą metkę właśnie spokojnie możesz polecieć na wprost.
Na wprost.
Wcale, wcale nie musisz skręcać. A przyszedł Tech i nas objechał po prostu w pierwszym przejeździe.
Mhm.
No, bo...
Tak, tak, tak o, nie? <laughs> Nie, tutaj w ogóle teraz to mam tragiczny czas. Znaczy, to, dobra, mój P B nie jest wiele lepszy, bo piętnaście trzysta, ale...
Da się to tak dolecieć.
Mm, kurde, za mocno, za mocno...
No zresztą tak to zrobiłem, no. Ale tam są strasznie nieduże różnice, na przykład wiesz, między sto pięćdziesiątym a moim sto pięćdziesiątym czwartym to jest dziesięć tysięcznych, nie?
Mhm, mhm, mhm.
Także widzę, że nie tylko my tak to lamimy, tylko dużo osób to tak lami.
No, no do pierwszego jeszcze jest zero przecinek siedem masz, to tak, no jeszcze trochę masz, no.
No to, to... Ale jestem w stanie w to uwierzyć, nie? Że to jest zero przecinek siedem, a nie kurna dwie sekundy, jak czasami bywa, że przejeżdżasz coś idealnie, a tu kurde półtorej sekundy gorszy czas od, od, od pierwszego miejsca, nie?
Mhm. No mi takie właśnie wpadł do głowy, a nie, to się nie uda. Dobra.
A, teraz to zrąbałem. A byłby poprawiony.
Bo checkpo-, checkpoint za daleko jest, bo tak widzę te mety na lewo, wiesz, i tak... Tak mi też tam wpadło na myśl, żeby tam można było jakoś tam na lewo od razu rozskoczyć po tym checkpoincie, ale to się, to się nie uda, proszę pana.
Na lewo po checkpoincie. A, bo tam są te...
Nie, to się, to się nie uda, no.
No nie, no bo jak? Chociaż? No teoretycznie jakimś bugiem można byłoby to zrobić, ale to... Nie, bo tam nawet nie ma tego.
No, ale...
Nawet nie ma słupka, żeby... Znaczy tego, barierki, żeby się na niej wybić.
Mhm.
Jak ja na Vertezie na przykład.
Ty, no nie mogę tego... <laughs> Tak, ja na tobie, tak, tak. Mhm.
Poprawiłem dziesięć tysięcznych, jej.
Weź, ja nie mogę zajść teraz poniżej szesnastu sekund, to jest porażka po prostu.
No nie no, szesnaście sekund to to ja wiesz, to jest... To ja jak, jak wyłączę monitor, to tyle robię, więc...
No właśnie.
No faktycznie, nie idzie ci najlepiej, nie idzie ci to najlepiej. Ale trzeba brać pod uwagę, że w środku nocy nagrywamy dla Coolphone'a i, i on jeszcze jest zaspany trochę, no.
No, to jest totalnie w środku nocy, żebyś wiedział. Kto to widział nagrywać o dwunastej?
O kurde, teraz to do... O! Ho, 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 ho!
A, bym był nie zahaczył, to by był fajny przejazd, no.
Co, co, co?
A, bym nie zahaczył tam w jednym miejscu, to by był fajny przejazd, ale zahaczyłem.
Widzisz mój czas?
O skurczysyn.
O skurwesyn.
<laughs> No w końcu to siadło. No teraz mi już tylko czterysta tysięcznych brakuje do najlepszego czasu i jestem w stanie w to wierzyć.
Jaki brzydki napis, a weź.
No ale aż pie...
Aż oczy razi, a!
O! Aż piękne, no.
A!
No pie...
A fuj! A fuj!
Ależ piękny jest ten napis, nie wiem, o co ci chodzi.
A fuj! <laughs> Ojejku. Nie.
Co to kurna jest? Ja jeszcze tu... A nie, jechałem to, dlaczego? Aha, już dobra, już kojarzę ta, ta plansza.
Dawno temu to jechaliśmy i to się dziwnie jedzie i... O, o trafiłem w checkpoint.
Ja nie pamiętam, co tu się robiło. Czekaj, jak coś tu się... Co, co tu? Dobra, chyba zaraz na G P S-a pojadę, żeby...
Ta, tą dziurą się tam nie sugeruj. Tam się da przejechać po tej dziurze.
A ja to wiem, to ja to wszystko kumam, tylko...
No. No i potem jedziesz i, i na lewo skaczesz i, i,
Okej. Ładnie to...
i tyle.
Ale nie, no żuczkuję to za każdym razem.
No. No tam się ciężko ląduje, żeby to nie wyżyczkować.
Ojoj, a co tak mnie zwo- zwolniło teraz?
No właśnie tam coś spowalnia, na, ty, na, na, na podgórkach tam wyjeżdżasz, nie?
Zwolniło? No.
Tam coś spowalnia i nie wiem właśnie co tam spowalnia.
O! Gdzie jest meta? Gdzie jest meta?
Też tego nie...
Gdzie jest meta? Gdzie jest meta?
Lecisz po prostu w dół i tam taka duża, wielka meta jest, na tych flagach tam.
Nie wiem gdzie. Czekaj, jadę na G P S-a, bo...
Po prostu na te, na te flagi tam lądujesz, jedziesz prosto na tych flagach.
No właśnie, bo ładnie przejechałem, wszystko ładnie, pięknie i tu na... A tu, wiesz, jak z transwestytą, nie?
Mhm, mhm. Jak za tym, z Azjatką.
Niby wszystko ładnie, pięknie, a tu chuj.
Znaczy nie z Azjatką, tylko z tą. Yy, znaczy właściwie z Azjatką, z Tajką, no.
No dobra, tu pojechałem. Tu pojechałem, okej. No i gdzie? A, że tutaj na dół, dobra, a ja pojechałem tam dookoła. No i wszystko jasne.
Mhm.
Dobra. Dobra, no to teraz pa. To pa, pa teraz.
No, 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 no patera.
Pa na ten przejazd. Pa, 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 pa na to. Pa na to.
Mhm, mhm. No, no, no patrzam.
Pa na dol.
<laughs> Pan Adolf.
Pa na ten przejazd. Pa, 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 pa na to. Człowieku, pa na to. No i jak powiedziałem, tak uczyniłem.
To, co mi obiecali, to mi robią.
Aha.
Aj, mi tak fajnie weszło i kurde, zrypałem przeskok.
No dobra, pierwszy czas zrobiłem bez problemu, ale to jeszcze daleko do mojego pyby tutaj. Ale faktycznie dokładnie w momencie...
No, do mojego też daleko.
Tak jak powiedziałem, tak zrobiłem, bo dokładnie w tym momencie przejechałem.
Który, który ty masz pyby, tak z ciekawości?
<laughs> trzydziesty szósty, piąty.
O, o. To masz coś lepsze niż mój.
No wiesz, ja, ja się, ja się nie zadowalam ochłapami, nie? Także...
Nie, to no ja wiem, ja mam tylko pięćdziesiąty pierwszy, także.
Życie. pięćdziesiąty pierwszy to ja robiłem, jak byłem w podstawówce. <laughs>
<laughs> Ty, no co jest? Ja, ja na tym na tej nawrotce tam dużo tracę i...
Bokiem ląduj na, z tego przeskoku na, na przyspieszacz. Tak nawet solidnie bokiem. Bo przyspieszacz cię ładnie wepchnie. No
Ale mówię o tym drugim przeskoku tam.
No to właśnie no, o tym drugim przeskoku.
Co tam?
Bokiem.
Tam już do, do góry jak wyjeżdżasz, tak? I potem i, i zawracasz do mety tam, tak?
No tak. Tak.
I co tam, drift jakiegoś robisz, czy jak?
No zobaczysz, że jak bokiem wylądujesz, to tak ładnie cię akurat wszystko, wszystko samo zadziała. To się wszystko samo później zrobi. Bo tak na G P S-ie mi pokazało i w sumie skorzystałem z tej porady.
A czemu mi tego obróciło dziwnie przy przeskoku? Coś kompletnie nie umiem w tę mapę.
No i dużo tutaj też zależy od tego, jak wylądujesz ten, nie?
Ten pierwszy, nie?
No. Dobra. Oj nie. Kurde, popra- tyle, tyle poprawia.
Ty no, kurde, hamulcuje mnie na tym przeskoku drugim tam.
No właśnie tak się zdarza mu się, zdarza.
To tak strasznie mnie hamulcuje.
Tam są momenty, że nie wiadomo dlaczego, nie?
Mhm.
Nie wiadomo po co w ogóle.
No co to komu potrzebne?
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
Na co to komu potrzebne ta, ta mapa w ogóle? Oj, a teraz siedemset tysięcznych poprawiałem, ale na żuczka wylądowałem.
O, o. I mam nadzieję, że będzie poprawka.
No tutaj coś
Kurde, strasznie mnie zwolniło na tych przeskokach do mety. Nie, i się utopiłem w tej wodzie.
bez sensu.
A, poprawiałem i to tak srogo poprawiałem.
Dobra. Ładny skok teraz. Tylko we-, no kurwa, no z tym... Ja już nie wiem, jak to wylądować.
Dupa, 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 dupa.
A to koniec już? A nie, bo... Dobra. No dobra, ale znowu z tą wygrałem, no po prostu jak młodego cię robię, no. Jak, jak w podstawówce, no.
No kurde.
Weź mnie wyprzedź na sam koniec, takim...
No chciałem, tak właśnie liczyłem, tak, dlatego się nic nie odzywałem, ale no nie. <laughs> No nie.
Kurna, no nie.
Kurwa, no nie.
<laughs> No nie siadło mi to. Ja...
Tak, ale jest bardzo dużo ludzi na serwerze aktualnie, bo jest godzina dwunasta we wtoreczek, jak to nagrywamy.
Mhm. Tak.
Także...
Jest całych, całych nas trzech.
Do Czech to ja mam za darmo.
Także zawsze na podium kończę, jest dobrze.
I...
Eee, i co to robiło to it? A to było chyba z taką, tak, z taką chorą map, metą.
A! Dobra, wiem co to jest. czterdziesty siódmy local record tu mam. Tu nie wciskasz żadnego airbrake'a ze startu.
Mm, tak, dopiero tam przy checkpoincie. Za wcześnie to zrobiłem. Ale tu i tak jest problem z metą.
Czy ja wiem?
No, bo ta meta jest na farta.
No niby tak. Może trochę tak. Może nie.
Nie trochę, ona mocno jest na farta.
<laughs> Nie pamiętam już, jak się wjeżdżało w tą metę. No tam pod górkę pamiętam, że się wjeżdżało.
Tak, do górki tam się odbija bumper i masz trafić w metę.
A, pamiętam, no.
No i jak się dobrze to przejedzie, to ci odbija za wysoko i, i no i tak, mhm.
Tak. I tak źle, i tak niedobrze, mówiąc krótko, no.
Bo tutaj tak po polsku, tak.
Ty tak po polsku.
Bo tutaj tak do, do sam początek powiedzmy, że jakoś tam w miarę nawet poprawiam w tym momencie swoje pyby, ale
To ja za każdym razem przejeżdżam to idealnie jak swoje wyby.
mhm, mhm.
Takim samym czasem.
I że dojeżdżam do tego i dupa i, i liści kupa i przeleciałem w cholerę poza metą do góry.
Oho!
I właśnie nie wiem, jak tam się wybijać potem na tym, na tym do mety.
A ja teraz... A ja na tym na wodzie teraz y, wylądowałem tak, że niech to dendel świśnie.
Mhm. Mhm.
Dobra, o teraz to żem zrobił. Teraz to żem zrobił. No, kaczuszkuj to ładnie, jest skaczuszkowane ładnie. Pięknie, poprawiam sześćdziesiąt tysięcznych.
No właśnie cię gonię. No, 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 no. A teraz traf w metę, nie? <gasps> No nie, ja za nisko przeleciałem! Ale państwo w chamstwie. No widziałem cię, jak, widziałem cię, jak lecisz właśnie.
Znaczy gorzej, gorzej niż moje pyby, ale,
No lepiej troszkę niż moje pyby, delikatnie.
ale mimo wszystko dojechane. Ha!
A jechałem za tobą i to nawet, nawet cię do, doganiałem troszkę, także... E, no ale... No ale... No ale...
Ale niech wygra lepszy po prostu, no.
Tak, tak, tak. Mhm.
No i dupa, teraz nie trafię w metę.
Ach.
Ty, ale jakby teraz mi to jakoś tak mniej zaczęło odbijać, nie wiem od czego to zależy. Bo przedtem jak mi odbiło...
Znaczy, mam wrażenie, że tu nie można kombinować. Tylko po prostu
Mhm.
jechać na tą metę i tyle.
Mhm. To ja tam nie kombinuję, ja po prostu jadę i mi odbija, tylko że albo, albo nie trafię w metę, albo mi odbije całkiem...
Ach. Checkpointa nie trafiłem. <laughs> O, Tech też dojechał, ale gorzej ode mnie.
Aha.
Także zaraz zobaczysz najpiękniejszy napis na świecie.
Mm, jak dojadę? Tak. Mhm.
<laughs> No jak doje... no,
Zobaczę, zobaczę najpiękniejszy napis na świecie, że tam poprawiłeś swój local record, a jesteś pierwszy.
dojechać, to ty możesz to dojechać, no tylko, że... Wiesz, no, <laughs> co ci będę mówił, no.
Eee, dupa.
Ach, dupa, no.
Znaczy się, ja ci powiem tak, ja jak do dojadę, to do, dojadę podejrzewam z fajnym czasem, bo, bo ja prawie że za każdym razem poprawiam przejazd, ale no z metą mam problem, nie?
Dobra, znowu ma mety. I znowu trafiłem w metę, tylko że <laughs> z gorszym czasem.
I don't like P F and Riolu lul. Co? Czemu nie lubi Riolu i P F-a? Czy to o co innego chodzi z tym P F-em? Co ty tak tutaj do mnie rozmawiasz?
Znaczy, bo Riolu to jest, no, to jest jak mapa Riolu.
A faktycznie!
<laughs>
A to Riolu to był chyba jeden z tych, tych lepszych trackmaniowców, nie?
Tak, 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 tak.
Ten to chyba zbanowany.
Znaczy na pewno jeden z lepszych streamerów, youtuberów, trackmaniowców, ale...
Mhm. Mhm.
Znaczy, nie pamiętam, czy Riolu przypadkiem to nie był ten, co go przyłapali na cheatowaniu.
No właśnie chyba, chyba on, no.
I Virtual go gdzieś tam... Virtual go chyba, y, że tak powiem, przyłapał i, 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 i tak, i z, y, zdemaskował.
Zdeklasował, no.
O!
O, tak.
Dobra, jadę za tobą, jadę za tobą, jadę za tobą, stary.
Co?
I prosto w metę.
A mnie odbiło prosto, ale na trasę.
A ja trzeci raz to przejechałem, tylko że z gorszym czasem.
Nie, ta, ta gra... Ta, ta gra, ta gra mnie nie lubi. Ja chyba, chyba pójdzie uninstall, coś czuję.
<laughs> To będzie lepszy rage quit niż Flina. <laughs>
<laughs> Tak. Ej, no weź, bo tego nie dojadę.
Właśnie cię wyprzedziłem na skoczkach. O, ale koniec czasu.
Jak, znowu brzydki napis, a moje oczy, moje oczy, to jest normalnie tak, jakby mi tak, tak kamerą tak, o tak, tak, tak to razi, o.
No śliczny napis, no. <laughs>
<laughs> Wcale sobie nie podkręciłem lampy na maksa teraz na oświetlenie. <laughs>
O, a tutaj mamy siedemdziesiąty pierwszy i siedemdziesiąty trzeci local record.
O.
Co to jest za mapa dzika?
First cię objechał, proszę, i Grzegorz cię objechał!
Ciebie też!
<laughs> Oj tam, oj tam.
<laughs> Co?
Peter też cię objechał, weź, weź, weź.
O co chodzi? O co chodzi w tej mapie?
Nie wiem. A, bo tu się skacze, nie, nie wierzę się tam do góry, tylko tu się tak, tak jakby trochę z boczku tej, tej, tego dyrta skacze.
Okej. Brzmi rozsądnie, dobra.
Tylko, żeby teraz tego sam nie potrafię wykonać. Dobra, jest. A, aha!
No, no.
Dobra. Dobra, to ja już wiem, co to jest za mapa.
Dokładnie. Dokładnie tak. Tak, tak, ja też. Niestety, kurdwa, pół sekundy poprawiałem. Już wiem, dlaczego mam taki słaby czas tutaj.
Bo tutaj dobry czas się robi przejeżdżając górą.
Górą?
W sensie na tym, na checkpoincie masz tam taką rampę, nie?
No.
I wjeżdżasz na, na górę tej rampy.
No tak zrobiłem.
I wtedy nie jedziesz całej mapy naokoło i nie robisz trzydziestu paru sekund, tylko robisz jedenaście.
Aha. Dobra, faktycznie, że tak na górę tej rampy, dobra.
Mhm.
I dlatego też słaby czas mamy, bo...
Tak, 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 też tu mam przejechane naokoło.
Bo żeśmy to kombinowali, jak konie pod górę.
Aha. Ach.
Nope.
Trzeba mieć dobrą prędkość, kurde.
No tutaj trzeba, tu trzeba mieć niestety zajebistą prędkość.
Mhm.
Niestety, no. No taka gra na tym polega. O! To ładnie teraz. No kurde, tak mnie chwyciło, że...
Jedź, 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 kurwa! Kur! Spadłem. <laughs>
<laughs> A widziałeś ten, widziałeś ten mój skok na metę wtedy?
A byłem na górze. Nie.
No co ci mówiłem, żebyś obejrzał, co wyhaczyłem kółkami.
A, tam, tak, ten, to tak, to widziałem. No, był piękny przelot nad metą.
Kurde, no.
Piękny normalnie.
No po prostu zabrakło tam...
Jak ten, jak ten gość przez skrzyżowanie, przez rondo. <laughs>
No, no milimetrów zabrakło, umówmy się, że tam mi zabrakło milimetrów.
Mhm.
Znaczy jakbym po prostu ułamek sekundy wcześniej wcisnął tego airbrake'a, to bym to raczej doleciał.
Airbreaka. Mhm.
No bo no, perfekcyjny przejazd był.
To prawda. No.
No miałem się na co wkurwić, co?
<laughs> Zdecydowanie tak. No, Techowi się chyba udało to przelecieć.
<gasps> Nie, kurwa! Byłem prawie.
No. Już kilka razy byłem na górze.
O, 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 jest, jestem.
Jak ci siadło ładnie!
Przejechałem i mój panie kolego, czternasty local record.
Pięknie, pięknie.
Dziękuję.
Widziałem, akurat jechałem zaraz obok ciebie, widziałem, jak tam wylądowałeś pięknie na tym. Tak w miarę prosto ci się udało to wylądować, no.
Idealnie prosto. Ha, i co ja dzisiaj wyprawiam w ogóle?
W ogóle ja nie wiem właśnie, co ty, co ty, co to, co to ma być, ja się pytam.
Co ja dzisiaj czynię? Za słaby przelew żeś wysłał, no po prostu.
Um, a to ja miałem go wysłać, tak?
No właśnie, za, za wygrywanie miałeś wysłać, no.
A, zapomniałem. <laughs>
<laughs> To no teraz masz, no, poniżenie na własnym odcinku.
No cóż, no, zawsze mogę, zawsze go mogę nie wyemitować.
Tak to jest, jak się zapomina o przelewach, no.
<laughs>
No to byłaby hamowa, bo naprawdę dobrze mi poszło.
Kurde, żebyśmy to wczoraj nagrywali, to mógłbym coś naściemniać, ale...
No nie no, żadnych extendów.
Ale Kuldorz tutaj ma lepszy czas ode mnie. No kurde, no.
Srypałem. A ciekawe, czy by tego się nie dało jeszcze tak y, przejechać w sumie, żeby z tej rampy się tam wybić do góry, ale to ciężkie będzie.
Znaczy tutaj w ogóle zrobiłem czternaście sekund, a oni robią po jedenaście tutaj, ale przypuszczam, bo bardzo mocno mnie zblokowało w pewnym momencie.
Mhm. No, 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 no.
W sensie, że wytraciłem bardzo dużo prędkości.
Mhm.
O, właśnie ktoś przejechał. Pewnie, pewnie mnie pobije tech. Chyba że to ty tam wpadłeś.
Nie, nie, niestety mi to nie siada i,
A siada czy nie siada?
Nie siada.
Nie siada.
i ja tego w ogóle nie dojadę.
No to mi się już dwa razy zdarzyło być tam na górze.
A, no, na górze to już byłem z pięć, ale... <laughs>
Bo to trzeba tak idealnie między kółka chwycić po prostu. I... A ja teraz w ogóle nie mogę z tej górki wyskoczyć.
Mhm, mhm. No, tutaj na początku.
No.
No, jakoś też mi nie idzie, dobra, ostatnia, ostatni chance.
A i prawie mnie chwyciło znowu. No dobra, no ja już.
A, i za bardzo na prawo. Dupa, dupa, dupa.
I zobacz, jaki piękny napis znów się pojawi.
Dupa.
Ego wyjebało.
<laughs> Fajm dojebany.
Fame dojebany, co? Mhm.
No.
<laughs> Ale to w sumie jeszcze mogłem inaczej przejechać, ale to pod sam koniec się zjarzyłem, że to mogłem trochę inaczej przejechać. E, bo można było tam faktycznie po prawej stronie zeskoczyć i to tak dość mocno skrócić jeszcze, to bym miał około powiedzmy dwudziestu sekund, myślę. No ale no trudno się mówi, no. Trudno się mówi. To była chyba czwarta już, nie? Tak w ogóle.
Była.
O to nie, to tyle, to ten, to dziękuję za objeżdżanie mnie i, i widzowie, nie oglądajcie tego. To nie tak, że już się skończył odcinek, ale nie oglądajcie <laughs> tego. Na razie, cześć.
Yo.